Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na czytanie Przyszłość Waszej relacji. Jeżeli jesteście w relacji romantycznej z kimś, kogo dopiero poznaliście lub znacie się już bardzo długo, ale relacja jest, przypuśćmy, skomplikowana, mogłaby być. To może być również relacja przyjacielska, biznesowa, rodzinna, matka z córką, jakkolwiek. Przyszłość Waszej relacji. Sprawdzimy. Trzy grupy do wyboru. Grupa pierwsza, druga, trzecia. Kamyki dla ułatwienia. Grupa pierwsza, grupa druga i grupa trzecia. Przyszłość Waszej relacji. Sprawdzimy. Grupa trzecia, druga i pierwsza. Zaczynamy od grupy pierwszej. Witam serdecznie, grupa pierwsza. Sprawdzimy główną energię Waszej relacji. Przyszłość. Jaka rada? Przesłanie od aniołków. Ktoś się Wami zachwycił. Wy się zachwyciliście kimś, może być może wzajemnie. No jesteście dla siebie jak płatek śniegu. Na tyle jesteście sobą zachwyceni lub ktoś wami, że macie ochotę budować nowe gniazdo z tym człowiekiem. Macie na to ochotę i być może to jest takie poczucie, no w końcu cię znalazłem, w końcu cię znalazłam i chcecie to robić, ale jest też wąż, słuchajcie, i spotkanie, czyli ktoś ma ochotę wam w tym przeszkodzić. Ktoś, kto jest równie ładny, ale nie tak jak płatek śniegu, was tak nie zachwycił. Czyli tutaj jest budowanie z tego potencjału, budowanie nowego gniazda, a tutaj jest spotkanie z kimś, kto wam się podoba. Być może jest ta magia seksualna, jest to napięcie, jak najbardziej tak. I ktoś będzie chciał wam w tym przeszkodzić. Tak się pokazuje. Co tarot?
Jest trójka pentakli, wieża, dziewiątka kielichów i samotnik. Ktoś, kto jest wyalienowany. Eremita. Tutaj mocno się pokazuje, słuchajcie, tak, że próbowaliście z kimś zbudować coś. Relacje, związek, partnerstwo. Próbowaliście. Trójka pentakli, wieża. I się rozsypało. I się posypało. Próby były jak najbardziej. Być może od jakiegoś czasu. Dziewiątka pentakli. Mogło być tak, królowa buław, że to działanie było z waszej strony. Czyli tak, mamy układ, mamy kontrakt, mamy cokolwiek, jakieś takie właśnie, co zamknięte są ramy, ale dziewiątka pentakli. Ale czuję się, że jestem tym wszystkim sama, działam sama, czyli tak jakby gdybym ja wyszła z tego układu, i może tak zrobiliście, no to jest ta wieża, no to się rozsypało. Czyli po prostu stoicie, to wytrzymacie te barierki i jak wypuszczacie, to to wszystko się rozwala, bo to jest takie niesolidne. Taka jest energia, próbowaliście. Dziewiątka kielichów, poznajecie kogoś, to właśnie was zachwyca, wy zachwycacie tą osobę i macie ochotę oddalić się od tego kogoś, z kim próbowaliście tutaj, ale tak jakby jednostronnie. No. Macie ochotę chronić tą znajomość przed tą. Patrzycie już na to inaczej, czyli jeżeli ten człowiek, nie chcecie, żeby ten tak jakby człowiek dowiedział się o tym, że budujecie coś nowego. Chcecie najpierw umocnić tą relację, ten związek, tą współpracę, chcecie to umocnić, żeby w momencie jak ta osoba jak przyjdzie, jak się o tym dowie, już nie miała tak jakby mocy, żeby to zepsuć. Wisielec, patrzycie na to inaczej. Nie chcecie pozwolić tej osobie, żeby w jakiś sposób wpłynęła na was. No. Szóstka buław. Chcecie mieć ten sukces? I patrzycie na to już inaczej, czyli tak na serio. Być może wcześniej były, kochani, takie sytuacje, że byliście właśnie w relacji z tym kimś i ktoś nowy się pojawiał, wy mówiliście, słuchaj, tutaj ktoś się pojawił w moim życiu, ta osoba tutaj, a to ja potrzymam te barierki z tobą, to tak będziesz sama stała. No to dobrze, no to dobrze, no to ja tutaj faktycznie nie potrzebuję nikogo nowego, no bo mamy przecież układ. No ale chwilę ta osoba postała z wami, poszła. Wy nadal jesteście sami. Więc tutaj teraz na tą nową relację patrzycie już całkiem inaczej. Współpracę również. Patrzycie na to inaczej. Ja chcę to ochronić, chcę to wzmocnić.
Cesarzowa czwórka buław. Tutaj budujecie swoją stabilizację, swoje nowe gniazdo, ale tak jakby macie tą świadomość, że to się dopiero buduje, to gniazdo się dopiero, dopiero wije. Jak przyjdzie silniejszy wiatr, to być może w jakiś sposób to po prostu nie tyle, że ulegnie zniszczeniu, bo tak nie czuję, tylko tak spowoduje taki niepotrzebny zamęt. Więc cesarzowa czwórka buław. Budujecie stabilizację. Dwójka mieczy i szóstka pentakli. Patrzycie tak jakby po prostu, patrzycie na tą równowagę w życiu swoim inaczej i zastanawiacie się nie tyle na przykład, czy wpuścić tą osobę powtórnie, czy powiedzieć o tym, tylko co zrobić, żeby ochronić to. Taki po prostu, taki macie plan i tak jakby świadomość tego, że to jest warta ta relacja, ta nowa, ta współpraca jest warta tego, żeby ją ochronić, żeby zbudować mur przed tą osobą. Rada, trzy karty. Szóstka mieczy, siódemka pentakli, królowa kielichów. Dajesz serce nowej osobie, to bądź mądra i chroń to. Dosłownie szóstka mieczy, siódemka pentakli. Zanim dopłyniesz tak jakby z jednego brzegu do drugiego brzegu, to będziesz na otwartym morzu. I to jest ten czas, kiedy może zawiać z jednej strony lub z drugiej strony. To jest właśnie ten czas. To może być trudne, więc to serce, jak już idzie na tą drugą stronę, to zrób wszystko, żeby dopłynąć po prostu spokojnie. Nie daj sobie namieszać w życiu. No dosłownie, taka rada. Nie daj sobie namieszać w życiu. Kapłanka, księżniczka mieczy. Czwórka pentakli. Tam jest tak jakby stabilny ląd, a wy do niego teraz płyniecie. Intuicja wam też podpowiada, że w momencie też, jak wpuścicie właśnie tą osobę, która chce się z wami spotkać i tutaj, tak jak mówiłam, to ta nowa płynięcie do tej nowej relacji, budowanie może być takie bardziej utrudnione, może być trudniejsze, ta woda będzie wzburzona i to będzie trudniejsze. Jakie przesłanie? Wielopłaszczyznowość. Istnieje wiele warstw i wymiarów w sytuacji lub osobie, o którą pytasz. Tęczowy kwarc tytanowy. No, pewnie tak. Taka przyszłość waszej relacji. No będzie się działo dla grupy pierwszej. Dziękuję bardzo i zapraszam grupę drugą. Grupa druga, witam serdecznie. Kamyk. Sprawdzimy główną energię waszej relacji. Przyszłość.
Jaka rada? Przesłanie od aniołków. No przyszłość to małżeństwo, to taka długoterminowość. To obietnice, to partnerstwo, to propozycja, kontrakt, umowa, małżeństwo. No. Tworzycie coś z kimś i jest tak jak okrąż, czyli po prostu idziemy tą drogą razem. Bierzemy się za ręce i idziemy razem. Raz jesteśmy na górze, raz na dole. W porządku, ale razem. Tak wygląda przyszłość waszej relacji. Głównej energii. Zobaczymy, co tarot. Jest sąd ostateczny, trójka mieczy, księżyc, siódemka kielichów. Znaleźliście się, ponieważ się szukaliście. Dosłownie, taka jest energia. Sąd ostateczny, trójka mieczy. Zakończyliście coś w swoim życiu lub ta osoba zakończyła, być może wzajemnie pokończyliście i były te ranki. Bo jak obmyliście się z tych poprzednich relacji, to okazało się, że te rany są. Rany, ranki są. Obejrzeliście całe swoje serce, duszę, ciało być może też i okazuje się, że tak, że są. Księżyc mówi o tym, że być może nawet wcześniej, przed zakończeniem, nie zdawaliście sobie z tego sprawę, jak bardzo jesteście poranieni. A teraz właśnie jest taki wgląd, trójka mieczy, taki wgląd w serce. To co z tym moim sercem? Jak bardzo poranione? Jak być może wcześniej nie zadbaliście o to, żeby nie było aż tak zranione, a być może w tej miłości, którą komuś dawaliście lub w to zaangażowanie, nie byliście świadomi, że sami siebie krzywdzicie. Tak to wygląda. Siódemka kielichów. Ta nowa relacja przyszła, ponieważ tak jakby już ten wgląd był, już ta świadomość do Was przyszła i po prostu byliście otwarci, byłyście otwarci otwarte na nowe osoby, na nowe możliwości. Otworzyliście się wzajemnie. Ta osoba się otworzyła, wy się otworzyliście, no i tak się poznaliście. Tak to wygląda, taka historia. Cesarzowa dziesiątka buław. Z zamiarem teraz tworzę coś solidnego albo nic. Jestem zmęczona oglądaniem siebie, być może po relacjach, dawaniem siebie, tym, co zakończyliście. Jesteście tym zmęczeni, absolutnie. Cesarzowa. Teraz ma być na poważnie, na serio, ma być zgodnie z moim kodeksem, zgodnie z moimi zasadami. Ma być tak, że ja się będę czuła zaopiekowana i bezpiecznie, ponieważ tym jestem już zmęczona.
I przyciągnęliście kogoś takiego, przyciągnęłyście. Siódemka monet. Być może trochę Wam zeszło na czekaniu, na rozglądaniu się. Jest siódemka monet, kielichów, czyli do tych różnych kielichów zaglądaliście i bywało też różnie, więc trochę czekania było, no ale jest. Tutaj też jest tak się wtrąciła energia, że tutaj cokolwiek zakończyliście, tam jest ktoś, kto jest tak jakby zdezorientowany, obserwuje Was i nie wie, czy ma brać na serio te Wasze poczynania, czy nie, czy tylko to jest taki kamuflaż, czy tylko to jest takie na chwilę, to jest takie być może na pokaz, że chcecie pokazać, że tak naprawdę odeszliście, ale taka jest taka obserwacja, taka niedowiara. Ósemka buław, a u Was się dzieje, a u Was się dzieje, a ta osoba tak właśnie myśli, ale to tak naprawdę, tak, co tutaj się wyrabia, a u Was się dzieje, no. Jest transformacja. Rycerz kielichów, no. Przychodzi duża transformacja, przychodzi duża zmiana. Taka jest przyszłość tej waszej nowej relacji, a doprowadziło, no tak karty pokazały, co do tego doprowadziło, czyli to jest ważne dla grupy drugiej. Czyli tutaj jest właśnie taka energia. Raz na górze, raz na dole, ale razem. Taki zawieracie układ z tą nową osobą. Tutaj naprawdę, słuchajcie, kochani, pokazuje się energia, że nie zdawaliście sobie z tego sprawy tak do końca, jak bardzo jesteście poranieni. Ta trójka mieczy, po tym sądzie, dopiero po tym zakończeniu tej relacji zdacie sobie z tego sprawę, tak zrobicie wgląd właśnie w siebie, w serce, w duszę i dojdzie was taka myśl, jak ja pozwoliłam, jak bardzo pozwoliłam się zranić. Nie byliście tego świadomi, że potrzebujecie aż takiego uleczenia. Jaka rada? Jest dziewiątka mieczy, rycerz mieczy. Tutaj jest taka energia, że tak jakby ktoś wam te ranki robił i też specyficznie, pewnie nie dla każdego, ale tak jakby co wam się zagoiły, to wam ktoś wam od nowa wam robił te ranki. Tak jakby nie pozwalał, żebyście wyszli z tej energii dziewiątki mieczy, z tego zmartwienia, z tej bezsenności. Już tak jakby wychodzisz, no to zobacz. Ja ci tutaj jeszcze ponakuwam i znowu będziesz się martwić. No i dlatego tutaj pokazało się, że właśnie ten ktoś jest w tej ósemce mieczy, w tej energii, w tej klatce i tak obserwuje i tak nie wie, co ma o tym myśleć. Nie wie, czy brać to na serio, na poważnie, czy tylko to jest z waszej strony taka tylko tak na chwilę. No, piątka kielichów. Może być tak, że ten ktoś po prostu taki miał sposób, żeby was zatrzymać przy sobie. Że właśnie im bardziej was tak ranił, tym bardziej wy myśleliście tylko o tej osobie i tak to szło. I tak to było. I dopiero po zakończeniu oglądacie siebie, zmywacie ten cały brud, to wszystko i okazuje się, że tych ranek to jest więcej.
Piątka kielichów, no. I tutaj to naprawdę bardzo specyficznie wiem, ale może być tak, że jak na przykład spotkacie się po latach i powiecie, to tutaj ktoś powie, że ale ja nie umiem inaczej. Nie? Ta osoba, która was tak raniła. Ja po prostu nie wiedziałem innego sposobu, żeby cię zatrzymać, dosłownie. Jakie przesłanie? Odmieniające życie objawienia lub doświadczenia. Nastał czas wielkich i błogosławionych zmian, a wszechświat wspiera cię na każdym kroku. Lapis lazuli. Wszechświat wspiera cię na każdym kroku. Nastał czas wielkich i błogosławionych zmian w waszym życiu. Wszystkiego dobrego i zapraszam grupę trzecią. Grupa trzecia. Przyszłość waszej relacji. Sprawdzimy główną energię dla was. Co karty? Jaka rada? Przesłanie. No uwodzicie się. Taki następny etap być może. Jakiś jeden przeszliście, a teraz jest energia uwodzenia. Będziecie się uwodzić. Ale tutaj też jest taka energia, że to jest właśnie kolejny etap. Dosłownie, to jest kolejny etap budowania stabilizacji, ale jest energia uwodzenia. Jak najbardziej. No. I to będzie Wam się to podobało. O, tak Wam powiem. Będzie Wam się to podobało, to będzie coś fajnego i tak jakby scali Waszą relację, Wasz związek. Po prostu takie uwodzenie, taki flirt. Jest dziewiątka pentakli, czwórka pentakli, as mieczy i siódemka buław. To jest taka, słuchajcie, energia jakby możecie utrzymać te granice, możecie utrzymać kontrolę, a jednak się uwodzić. Czyli absolutnie tutaj nie ma takiej energii, że ta pasja to was tak pochłonie i stracicie kontrolę nad sobą, nad tą relacją i w ogóle nie będzie wiadomo, w którą stronę to pójdzie. To nadal jest pod kontrolą. Nadal dbacie o siebie, nadal te granice są wyczuwalne, ten szacunek jest niezbędny, no ale jest to uwodzenie.
Tutaj jest, słuchajcie, też taka energia, tak jakby ten ktoś, lub to jest też może być może wasze, pomyśli sobie, brakowało mi właśnie w życiu kogoś takiego, kto ma tą pasję, jest ta energia uwodzenia, ale można to kontrolować, że to tak nie pochłania, tylko można to kontrolować, można stawiać to granice z szacunku do samego siebie, do drugiej osoby, a jednak ta pasja jest. Że tutaj jest tak jakby ten ktoś właśnie szukał kogoś takiego, takiej sytuacji. No, dosłownie, siódemka kielichów jest i kapłan. Temu komuś właśnie o kogoś takiego jak wy chodziło, o taką sytuację, żeby była to uwodzenie, ten flirt, ten romans. Tutaj jest energia Lilith, czyli no zadzieje się, mocno się zadzieje, a jednak wszystko jest z szacunkiem, a jednak wszystko jest pod kontrolą i nadal możemy budować swoje życie i to jest taki szczęśliwy traf. Możemy to zrobić, czyli ta osoba tego chce i wy tego chcecie. Dosłownie taka energia. Kolejny etap. Fajny, super, ale dla nas i na naszych zasadach i tutaj tak jakby zgracie się w tym. Szóstka pentakli. Tak, żeby nikt nie poczuł się zraniony. Czyli to jest mocna energia, bardzo silna, ale nie raniąca. Szóstka pentakli, nie raniąca. Ja daję tobie, ty dajesz mnie. Równoważymy to. Powiem wam, że bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Jaka rada? Jest umiarkowanie, sąd i wisielec. Już tak jakby to jest pokazane, już dojdzie do Was ta wiedza, że można zmienić coś w swoim życiu, zakończyć i rozpocząć nowe na spokojnie, bez dramatów, bez krzyków. Po prostu można to zrobić. No. Tak jakby odkryjecie właśnie nową jakość związku, nową jakość relacji. Mocno się tak zgracie. No, mam nadzieję, że ja jestem tak w stanie Wam właśnie to przekazać, to co czuję. Tutaj nikt nikogo nie uwodzi. To nie jest tak, że właśnie jedna osoba uwodzi drugą, a druga, no teraz nie wiem na ile mu pozwolić, czy na więcej, czy na mniej, bo potem a może nie napisze, a może pomyśli, że dałam mu za dużo, a może będę się czuła wykorzystana. Nie ma takich rozkmin. Macie to po prostu tak zrównoważone, tutaj jest ta energia uwodzenia, a jednocześnie budujecie coś dalej, czyli wszystko pod kontrolą i z dużym szacunkiem. Piękna, piękna energia, słuchajcie, jest sprawiedliwość, rycerz kielichów. Dajecie sobie porówno.
Dajecie tyle, ile ta osoba Wam daje. Dosłownie tak jest. No. Naprawdę to jest, powiem Wam, dobra, dojrzała energia. Ale jest moc. Zbyteczne zmartwienia. Cytryn, takie przesłanie. Uwolnij się od ciężaru zmartwień, oddając je do wszechświata w celu uzdrowienia i znalezienia rozwiązań. No, jeżeli Wam przychodzą jeszcze jakieś rozkminy do głowy. Pięknie to wygląda. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie. Jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne, piszcie. Ja jestem na wakacjach tutaj w lesie, ale jestem dla Was. Nigdzie daleko nie odchodzę, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to jak najbardziej ja te czytania będę robić. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Wygląda to naprawdę dobrze, przyszłość tych relacji, więc będę czekała z niecierpliwością na komentarze. Wszystkiego dobrego jeszcze raz, kochani, pa.